Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz z Inwestycje.pl. Zapraszam na cotygodniowe spotkanie z rynkami finansowymi. Dzisiaj zaczniemy od tematu bardzo istotnego, dlatego że wiele się dzieje, tak naprawdę były głębokie korekty na niektórych rynkach, które mogą pomału się kończyć, albo też w drugą stronę dochodzimy do momentu, w którym niektóre instrumenty finansowe mają się już gorzej. No i tutaj zaczniemy od rynku bankowości, który w ostatnich dniach nastąpiła taka korekta na tym rynku, która pomału może dawać nam okazję do tego, żeby podłączyć się do niego z powrotem, jeżeli wierzymy dalej w wzrosty na bankach. Tutaj głównym powodem, dla którego banki mogą rozpocząć głębszą korektę, jest oczywiście brak podwyżek stóp procentowych, cały czas bardzo dużo nadpłynności w sektorze bankowym, no i tym samym jakby niższe rentowności, no bo jeżeli mamy dużo gotówki, ludzie wyciągają tak naprawdę z banków te pieniądze po to, żeby lokować na przykład rynku nieruchomości czy na giełdzie, to banki automatycznie nie mają problemu jakby z płynnością, bo ta płynność jest. Tyle tylko, że na razie jest ten czas rozdysponowywania nadpłynności w sektorze, a nie zaciągania kredytów. Pomimo tego, że wzrost wartości zaciąganych kredytów jest obserwowany między innymi w Polsce, to jednak tutaj ten odsetek, który banki zarabiają, jest na ten moment nikły, no bo stopy bankowe, stopy banków centralnych są bardzo niskie. Kluczowym poziomem dla banków jest poziom 3200, jeżeli chodzi o koszyk akcji banki Wielka Brytania. Jeżeli popatrzymy na banki Europa ogólnie rzecz ujmując, to tutaj na wykresie tygodniowym dopiero taki poziom istotny to jest 3500, taki poziom wsparcia. No i tutaj zdecydowanie wyżej jesteśmy niż w Wielkiej Brytanii. Natomiast jeżeli chodzi o banki w USA, tutaj jest zupełnie inna sytuacja, jednak chęć podwyżki tutaj rentowności tych banków była ogromna. No i teraz rynek przetestował nam wsparcie na 4233 dolary. Powiedziałbym, że te spadki, które mają miejsce od początku czerwca, czy od kiedy pojawiały się trochę zawirowania, tak, związane z Fedem, to tutaj na ten moment raczej należy traktować to jako sygnały do spadków, więc to, co się dzieje aktualnie, powinno być tylko korektą przed dalszymi spadkami, aczkolwiek dopiero właśnie 4300 dolarów jest takim poziomem istotnego wsparcia, które jak zostanie pokonane, to dopiero rynek się rozpędzi dalej na południe. Jeżeli z tej małej konsolidacji, którą tutaj obserwujemy, nie będzie wybicia dołem, tylko rynek wzrośnie powyżej 4655, no to wtedy ten podstawowy scenariusz zostanie zanegowany i otworzy się droga w kierunku 4800 dolarów.
Natomiast z technologii, które warto obserwować i które też robią bardzo fajne korekty, to jest właśnie energia odnawialna. W ostatnich tygodniach pojawiły się znowu wzrosty, które doprowadziły do tego, że mamy załamany trend spadkowy. Ostatni potwierdzony szczyt był na 9781. I teraz rynek doszedł do poziomów oporu, powinien zrobić korektę w rejon około 10 300, 10 400 i z tego miejsca prawdopodobnie rozpocząć dalszy ruch wzrostowy. Energia odnawialna jest tematem, który nie ucichnie i nie zostanie jakby zakopany pod dywan. Cały czas jest bardzo duże zainteresowanie energetyką odnawialną w różnym udziale, w różnym ruchu, dlatego że cały czas wiemy o tym, że ślad węglowy jest problemem. Tyle tylko, że największy tego wydźwięk jest zawsze w Europie, a koszyk tutaj spółek związanych z energią odnawialną jest, tutaj głównie bazuje na spółkach amerykańskich. No i teraz jakby kluczowy aspekt jest taki, że jeżeli w Ameryce będzie kontynuowany ten cykl rozpoczęty przez Bidena, tak, czyli odchodzenie od węgla i dostarczanie coraz czystszej energii, inwestycje w ten rejon gospodarki, no to energetyka odnawialna również powinna tutaj dalej zyskiwać. Negatywny scenariusz, czyli zanegowanie tego pozytywnego ruchu w górę, byłby wtedy, kiedy cena spadnie poniżej 9870. Wtedy będzie załamany ten impuls wzrostowy, który trwa, a takim krótkoterminowym wsparciem, który byłby ciekawy, no to poza wspomnianym tym finalnym, to jeszcze po drodze mamy 10 500, gdzie mamy takie dwie małe świeczki. Przy dużym popycie rynek rósł, więc to powinno być bronione. Kolejną branżą, która notowała korektę, to był gaming, tyle tylko, że bardzo szybko rynek wrócił do łask, zwłaszcza gaming amerykański oczywiście, bo w Polsce ten gaming troszeczkę większą korektę zrobił. Teraz mamy wybity poziom 7487, czyli potwierdzony trend wzrostowy. No i za niedługo należałoby się spodziewać korekty, która by dawała znowu szansę do powrotu do trendu wzrostowego. Podobnie samochody autonomiczne, które tutaj też radzą sobie bardzo dobrze, wybijając nowy historyczny szczyt. Natomiast samochody europejskie notują korektę, chociaż dopóki jesteśmy powyżej 4435, to ten ruch może być kontynuowany. Więc tutaj zwracam uwagę na wsparcia typu 4700 i tam mogłyby się pojawić znowu informacje prowzrostowe. Natomiast ciekawe, zastanawiające jest troszeczkę serwisy streamingowe i wzrosty tam, dlatego że no, trudno oczekiwać, aby taki Netflix czy HBO czy inne spółki, które zajmują się tego typu rzeczami, notowały dobre wyniki teraz w okresie uwolnienia gospodarki od obostrzeń, gdzie ludzie raczej myślą o tym, żeby wyjść na zewnątrz, a nie siedzieć w domach. Więc tutaj na ten moment zwracałbym uwagę na to, że to jest taki zastanawiający wzrost i warto śledzić te notowania, bo być może pojawią się okazje do pozycji krótkich.
No i na koniec warto obserwować złoto w USA, dlatego że zaraz sobie przejdziemy jeszcze na wykres złota generalnie. Natomiast po tym, jak rynek wybił nam lokalny szczyt tutaj na 6856, ten koszyk dotyczy spółek, które na przykład wydobywają złoto lub sprzedają, handlują złotem. No i tutaj, jeżeli popatrzymy na to z takiej perspektywy dziennej, to widać ładne wzrosty właśnie w zeszłym tygodniu, które są na ten moment kontynuowane. Oczywiście ten wykres jest mocno skorelowany z rynkiem złota i tutaj też to ładnie można zaobserwować, jak popatrzymy na złoto w ujęciu dziennym. Tak, też widać podobne zachowanie ceny, to jest naturalne. Natomiast złoto właśnie walczy z bardzo ważnym poziomem oporu, czyli poziomem 1795. Jeżeli złoto wybije ten poziom i skieruje się w stronę 1864, to prawdopodobnie także i jeżeli chodzi o złoto USA, czyli te spółki związane z tym metalem, także wybiją poziom 6100 i podążą w kierunku zamknięcia luki, która tutaj miała miejsce 17 czerwca. I to będzie taki bardzo silny poziom oporu, a z całej takiej perspektywy długoterminowej trudno nie oprzeć się wrażeniu, że rysuje nam się taka odwrócona głowa z ramionami, czyli tutaj mamy lewe ramię, głowę i prawe ramię. No, zdecydowanie widać, że rynek tutaj próbuje tych wzrostów obronić. Natomiast no, potrzeba by było do tego jakichś pozytywów, typu na przykład, że Fed nie będzie podwyższał stóp procentowych. W piątek mieliśmy bardzo dobre odczyty danych makroekonomicznych związanych z rynkiem pracy w USA. No i tam pomimo wzrostu zatrudnienia stopa bezrobocia wzrosła, w związku z tym cały czas widać, że jest ta przestrzeń do poprawy stosunków pracy, czyli więcej ludzi powinno szukać nowych miejsc pracy, no i tym samym powinno to dawać szansę na dalsze wzrosty. Więc powiedziałbym, że na ten moment presja na umocnienie się złota czy srebra jest widoczna na rynku, ale jeszcze się to nie przekłada na bardzo dynamiczne wzrosty, bo brakuje kropki nad i w postaci wybicia ważnych oporów. Co więcej, dzisiaj sesji amerykańskiej nie ma, tak? Czyli w poniedziałek 5 lipca, dlatego że wczoraj było święto niepodległości, więc teraz mamy tutaj kontynuację. Natomiast jutro, kiedy sesja już amerykańska będzie, zobaczymy, jak się rynek złota zachowa, no bo nie da się ukryć, że tutaj jednym z głównych właśnie prowodorów do wzrostów mogą być firmy amerykańskie, inwestorzy amerykańscy. Srebro natomiast wybiło ponad poziom 26,50, czyli załamało trend spadkowy. No i to jest o tyle ważna informacja, że powinno to otworzyć drogę w kierunku 27,40, chociaż widać, że duży problem jest z tym, żeby to ruszyło dalej. Zobaczymy, jak właśnie jutro się rynek zachowa, jak tam to się będzie kształtowało, czy uda się kontynuować, czy też nie. Ja na ten moment zakładam, że tak. Warto tylko to przypilnować. Natomiast pallad się słabiej zachowuje, zdecydowanie lepiej z tych instrumentów metalowych zachowuje się pallad, który odwrócił trend już tutaj tydzień temu i przez cały tydzień systematycznie szedł na północ i dzisiaj atakuje nam opory bardzo ważne, bo to są szczyty z lutego 2020 roku, gdzie rynek palladu bardzo mocno się rozwijał. Natomiast teraz testujemy po raz kolejny ten poziom, tylko zwrócę uwagę, że no w zupełnie innej przestrzeni, dlatego że jesteśmy już po zaatakowaniu 3000 dolarów. Więc ja zakładam, że ten poziom zostanie wybity i będziemy kierowali się dalej na północ, aczkolwiek ten scenariusz jest ważny tak długo, póki jesteśmy powyżej 2741. No i na koniec bardzo króciutko towary rolne. Ponieważ tutaj na wykresach towarów rolnych, jak popatrzymy na towary rolne takim koszykiem, tak, czyli indeks produktów rolnych, to można wyznaczyć tutaj bardzo ładną formację, taką harmoniczną, gdzie mamy zniesienie do 78,6, po tym jak rynek zarespektował tutaj okolice 50%. Widać, że tutaj ta pewna harmonia jest kształtowana. I teraz po mocnych wzrostach w czwartek rynek rozpoczął korektę. Jeżeli uda się cenie utrzymać powyżej 1574, 1570, no to wtedy oczekiwałbym wzrostu w kierunku 1700 i 1760. Inaczej mówiąc, szeroko mówiąc, towary rolne powinny wrócić znowu do wzrostów. Cały czas są problemy różnego rodzaju z suszami, z tematami związanymi z anomaliami pogodowymi, ale także wzrost cen ropy. Przypominam, że dzisiaj jeszcze kraje OPEC dyskutują i może to mieć wpływ na cenę ropy, a jak popatrzymy sobie na właśnie WTI, to tutaj ewidentnie na razie brakuje podaży. Inaczej mówiąc, dalej cena ropy może drożeć, a to powoduje, że wzrost kosztów produkcji towarów rolnych też jest widoczny. A więc należy zwracać uwagę na towary rolne. Wiele z nich kształtuje właśnie korekty, które mogą być wykorzystywane do dalszych wzrostów. Cukier biały jest w kluczowym miejscu, bo jeżeli zacznie wybijać dalej na północ, to będzie oznaczało, że trwamy w konsolidacji i górne ograniczenie, czyli 487 byłoby teraz poziomem docelowym. Pszenica zrobiła bardzo silny ruch wzrostowy w zeszłym tygodniu i teraz testuje wsparcia na 640 i dopóki jest powyżej 625, to ten ruch może być utrzymany. Kukurydza również znajduje się znowu na wsparciach po tym, jak wypełniła ładnie korektę prostą, więc istnieje znowu szansa na powrót trendu wzrostowego. Soja jest trochę bardziej polityczna, natomiast tutaj również na razie na oporach, jeżeli by się udało podbić wyżej, czyli powyżej 1500, prawdopodobnie cena się znowu skieruje jeszcze, jeszcze dalej. Kawa i kakao to są troszeczkę inne instrumenty, bo kakao tutaj jest zdominowane przez strefę podażową, gdzie pojawiły się z Ghany informacje, że będzie produkcja zwiększona, że nie dość, że jakby same zbiory są większe, to dodatkowo cały czas są inwestycje robione, żeby ta produkcja była większa.
Stąd też presja podażowa na kakao. Kawa natomiast jest tutaj na ten moment, no zobaczymy, jak będzie jutro, tak? Po weekendzie, po długim weekendzie w USA, ale sygnały do spadków tutaj się pojawiły, bo rynek nie miał w stanie wybić 160, więc tutaj jest taka mniej jaskrawa ta sytuacja, co się może wydarzyć dalej. Bawełna jest bardzo mocno skorelowana z ropą, w związku z tym, jeżeli będzie dalszy ruch wzrostowy na ropie, to bawełna musi z tego trójkąta wybić górą. Przez musi oczywiście rozumiemy duże prawdopodobieństwo, a nie konieczność. No i wtedy otworzy się droga tutaj nawet do poziomów rzędu 100, 100, tak? Bo tutaj mamy 100, 102 jako poziomy oporu wybicia z tej formacji. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, Marcin Tuszkiewicz.